Rola dziedzictwa kulturowego wsi była tematem przewodnim konferencji regionalnej, która w piątek i sobotę odbyła się w Szklanym Domu w Ciekotach. Spotkanie pod nazwą Dziedzictwo kulturowe wsi Świętokrzyskiej i Północnego Podkarpacia – wiedza, dobre praktyki, wyzwania zgromadziło działaczy wiejskich organizacji pozarządowych oraz przedstawicieli samorządów z dwóch województw.
To jedna z serii konferencji, które organizujemy w całym kraju, po kolei w kolejnych województwach i poświęcone są różnym aspektom dziedzictwa kulturowego, zarówno od strony takiej edukacyjnej, tak? Wybieramy elementy, które w danym województwie są istotne, uznane tutaj przez specjalistów za ciągle żywe i warte tego, by je promować. Tutaj w Świętokrzyskim ważne miejsce na tej konferencji zajmowały rzemiosła wiejskie.
Dyskutowano m.in. o tkactwie, garncarstwie czy plecionkarstwie. Mimo że w regionie są osoby zajmujące się takimi rzemiosłami, to jednak mają problem ze sprzedażą swoich wyrobów. Brakuje im odpowiedniej promocji.
Stwierdziliśmy, że tutaj w wielu przypadkach problemem i wyzwaniem zarazem jest promocja tego, co się robi, żeby można było też na tym dziedzictwie zarabiać. To jest takie wyzwanie, jak produkować, w jaki sposób, jakimi metodami tradycyjnymi, a później jak to sprzedawać, jak to zrobić z tego takie produkty, które znajdą się w naszych domach.
Konferencję robimy z myślą o wykorzystaniu praktycznym tego dziedzictwa, stąd duża część dyskusji była poświęcona temu, co i jak można robić, żeby to dziedzictwo w jakiś sposób, mimo bardzo szybkich zmian cywilizacyjnych, jakoś zachowywać i jeśli się da, zarabiać na nim, czynić z niego źródło utrzymania.
Gośćmi spotkania byli przedstawiciele Muzeum Wsi Kieleckiej, Muzeum Archeologicznego i Etnograficznego w Łodzi, Narodowego Instytutu Dziedzictwa w Krakowie, Muzeum Narodowego w Kielcach, Muzeum Kultury Ludowej w Kolbuszowej. A wśród publiczności przedstawiciele organizacji pozarządowych, sołtysi, ludzie, którzy chcą działać na rzecz swoich lokalnych społeczności.
I właśnie celem było to spotkanie, wzajemne poznanie się, przedstawienie tego, zaprezentowanie tego, co robimy, czym zajmujemy się na co dzień. I to się chyba udało. To się udało i mieliśmy przedstawicieli wielu instytucji, ale też wiele osób zabierało głos i opowiadało o tym, co robi na co dzień.
Uczestnicy spotkania wzięli też udział w kilku warsztatach, rozmawiali o questingu jako nowym sposobie poznawania dziedzictwa wsi, o nowym życiu starych tradycji oraz o organizowaniu przestrzeni wsi przy wykorzystaniu naturalnych materiałów.